To jest super plan. Kamerka zaczęła nagrywać, możesz już pozdrawiać.
Pozdrawiam wszystkich na dole. Mamę, tatę i chłopaka. Ale boję się bardzo. A nie może mi pan pomóc?
Pewnie, że mogę ci pomóc. Jestem tutaj, żeby ci pomóc. I teraz, no, to zrobimy tak, że dołożysz sobie za chwilkę lewą rękę do uchwytu kamery i po prostu nie będziesz stanowiła oporu, a ja ci lekko pomogę się przechylić do przodu i lecisz, ok?
Nie, bo ja się boję. To nie jest dobry pomysł.
A jaki masz lepszy?
Jest zjechać na dół.
To nie jest dobry pomysł. Ten mi się za to nie podoba. Ten jest dużo gorszy od tego pierwszego, o którym mówiliśmy.
Nie. Ja nie dam rady się przechylić.
Dasz sobie radę. Skup się na tym, co masz przed sobą. Weź sobie kilka głębokich wdechów i chwyć sobie powoli kamerkę drugą ręką. Zobaczysz, ja ci jeszcze tutaj z tyłu trzymam za kamizelkę.
Ale niech mnie pan nie puszcza.
Ja jeszcze ci nigdzie nie puszczam, nie popycham. Wiem, że masz kotłowanie na myśli.
Ja nie wiem, jak mam się przekręcić.
Przekręcić. Lepiej nie przekręcaj się, <laughs> ale na prostym ciele po prostu lecisz sobie tak do przodu.
No w sensie przechylić. Nie mam jak.
Tak jakbyś bardzo zmęczona na łóżko tak padała.
Nic mi się nie stanie. To jeszcze chwilę, dobra?
Jeszcze chwilę, zobacz. Popatrz sobie na widoki.
O, tam jeżdżą na nartach.
Mamy słoneczko, właśnie, tu mamy narciarzy.
Dobra, ja już bym chciała to zrobić, ale nie wiem jak.
Dobra, to ci mogę jeszcze raz wytłumaczyć. Ja będę liczyć 3, 2, 1, jak powiem bungee, tylko na prostym ciele.
A pan mi pomoże się przechylić?
Ja pomogę ci się przechylić. Ważne, żebyś trzymała kamerę oburącz i za chwilkę zaczynamy, żeby cię nie przeciągać tu na górze. Ok? Tak się umawiamy?
Jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę.
Chyba, że znajdziesz lepszy plan, bo ty lubisz jakieś tam wysnuwać po drodze.
O Jezu. Ale jak tak dłużej stoję, to się mniej stresuję, wie pan?
Powoli, no. Tak, to ciekawe.
No, naprawdę, mniej się stresuję, bardziej...
Odwrotnie niż większość z uczestników, ale to dobrze.
O, dobra, bo jak tak wyjeżdżałam, to się bardziej...
Wezmę to za swoją zasługę, że to ja cię tak uspokajam.
Może pan, no.
Dzięki.
Dobra, czyli mam się po prostu przechylić. A pan mi pomoże się przechylić.
Ja ci pomogę. Jak tylko złapiesz kamerkę, ja cię jeszcze trzymam tutaj w pozycji pionowej.
Ale już...
Chwyć teraz kamerkę drugą ręką.
O Jezu, to będzie gorszy plan.
Masz jedną i jest drugą. I ja zaraz zaczynam liczyć i na hasło bungee.
Ale pan mnie popchnie, bo ja się sama nie przechylę.
Tak jest.
Czyli a nie muszę skakać, tylko się przechylić, tak?
To co? Nie musisz skakać. Po prostu nawet nie robić nic, no bo ja ci pomogę się przechylać.
Dobra, to jeszcze dwie sekundki.
Weź drugą ręką, chwyć kamerkę, żebyś nie miała jej w koszu i zaczynamy. 3, 2, 1, bungee!
O Boże, mamo! Mamo! O Jezu! O Jezu!
Mam cię. Głowa do klatki piersiowej, kładziesz się na plecach. Popatrz na mnie, o i na plecy się kładziesz. Pięknie. Gratulacje.